W dniach, gdy coraz częściej sięgamy po filmy jako formę rozrywki, pojawiają się tytuły, które w mgnieniu oka zdobijają nasze serca i stają się niekwestionowanymi hitami. Druga Furioza, kontynuacja polskiego filmu akcji, jest właśnie jednym z takich dzieł. Wyreżyserowany przez Cypriana T. O. Ten film zdołał zdobyć znaczący sukces na platformie Netflix, zaskakując zarówno polską, jak i międzynarodową publiczność. Zaledwie pięć dni po premierze, która miała miejsce piętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, produkcja ta przyciągnęła aż siedem milionów widzów, co pozwoliło jej zająć drugie miejsce w globalnym zestawieniu najczęściej oglądanych filmów nieanglojęzycznych. To imponujący wynik, który wskazuje na rosnącą popularność polskiej kinematografii, która zyskuje uznanie na arenie międzynarodowej. W ciągu zaledwie kilku dni Druga Furioza osiągnęła wynik wynoszący dziewiętnaście milionów dziewięćset tysięcy godzin oglądania. Choć może być to nieco niższy rezultat niż w przypadku pierwszej odsłony, to nadal potwierdza jej silną pozycję na rynku filmowym. Sukces ten nie ogranicza się tylko do Polski, film zdobył serca widzów także w Niemczech, Czechach, Słowacji, Austrii, Turcji, a nawet na Węgrzech i w Islandii, gdzie zajął wysokie lokaty w lokalnych rankingach Netflixa. Oprócz imponującej liczby wyświetleń, Druga Furioza zdobyła również tytuł największego hitu tygodnia w kategorii filmów nieanglojęzycznych, co czyni ją niezwykłym osiągnięciem. Fabuła filmu koncentruje się na losach Goldena, w którego postać wciela się ponownie Mateusz Damięcki. Po tragicznych wydarzeniach związanych z Dotyką, Golden staje na czoło gangu Kiboli, rozpoczynając zaciętą walkę o wpływy, tym razem wykraczając poza granice Polski. Film, podobnie jak jego poprzednik, bada brutalne realia świata pseudokibiców i ich skomplikowane relacje wewnętrzne. Premierę drugiej Furiozy zorganizowano wyłącznie w formie cyfrowej, bez tradycyjnej dystrybucji kinowej, co dodatkowo podkreśla tę wyjątkowość produkcji i jej dalszy sukces na platformach streamingowych. Zainteresowanie kontynuacją Furiozy przyczyniło się również do wzrostu oglądalności pierwszej części, która ponownie wróciła do globalnych rankingów Netflixa, zajmując ósme miejsce wśród nieanglojęzycznych filmów, z wynikiem ponad miliona osiemset tysięcy widzów i czterema milionami trzysta tysięcy godzin oglądania. Warto zauważyć, że w tym samym czasie w zestawieniu top dziesięć znalazły się jednocześnie dwa polskie tytuły, co stanowi rzadki przypadek w historii platformy. Czy można mówić o niespodziance? Z pewnością. Druga Furioza to film, który przyciąga uwagę, budzi zainteresowanie i wywołuje emocje. Czy masz temat, którym powinniśmy się zająć? Skontaktuj się z nami przez czerwony telefon Radia Z.